Dzień dobry, zapraszam na wystawę True Toy Story, którą w skrócie nazywam sobie Zabawka. Prace, które prezentuję na wystawie, wykorzystują właśnie zabawki. Są to lalki Barbie, dmuchany jeleń, myszka Miki i ogrodowe krasnale. Chcę pokazać poprzez użycie tych zabawek hipokryzję człowieka, yy, zakłamanie na temat yy, używania wizerunków zwierząt, podłego traktowania zwierząt, no i generalnie kultury nadprodukcji, konsumpcji i sztuczności. Syreny zrobiłam z tandetnych podróbek lalek Barbie. Nawet nie z lalek Barbie, ale z podróbek nad wyraz plastikowych. Połączyłam je z rybią skórą, którą sama oprawiłam. Ma to powodować konsternację, takie połączenie totalnej sztuczności z prawdą. Z prawdą o rybach, których zabijamy przeogromne ilości. I wyobrażenie syreny jako stworzenia morskiego, tak samo jak ryby, do zabawy okej, plastikowe, ale już do zjedzenia to nieważne. Czy ją zjem, czy ją wyrzucę na śmietnik, czy będzie cierpiała, czy nie. I ten wizerunek, wizerunek zwierzęcia jako śmieszny, miły, śliczny, do przytulenia, nie ma nic wspólnego z prawdziwym życiem zwierząt, które masowo cierpią. I zajęłam się też małymi ubrankami dla dzieci. Dlatego wybrałam takie małe, żeby pokazać, że od urodzenia jesteśmy oszukiwani głównie przez naszych rodziców, gdzie dziecko pytające o co się dzieje ze zwierzętami, skąd, skąd to jedzenie na talerzu, nigdy nie, nie otrzyma y, odpowiedzi z ubojni, z rzeźni. To są kawałki, nie wiem, prosiaka albo koguta. Ubranka z przepięknymi wizerunkami zwierzątek mają nas cieszyć, wprowadzać w dobry nastrój, nastrój, no mają takie konotacje przyjemne. Ale jednocześnie w tym samym momencie mogę jeść sobie kotleta albo hot doga. I ja nie, tego nie pojmuję, tego zakłamania. Więc y, to jest zwrócenie uwagi na nasz świat.
Jeleń, no to jest odniesienie do myśliwych i znowu piękne zwierzątko przedstawione w takim niekomfortowej sytuacji, ponieważ jest symbolicznie nakłute milionem strzał i leje się z niego krew w postaci koralików. I to jest też nawiązanie do naszej potrzeby zakrywania brutalnych, przerażających obrazów, których jesteśmy autorami, w nawiasie rzeźnia. Tutaj nie mogłam pokazać krwi, tylko musiałam przetworzyć ją w łańcuszek koralików, żeby nie urazić ludzi, żeby się źle nie poczuli z tym, że jeleń, że biedny jeleń krwawi. Później mamy myszkę Miki. Ten wizerunek mnie ujął. Myszka Miki kiedyś była wszędzie, towarzyszyła nam jako dzieciom zawsze. I moje pytanie było takie, czy gdyby myszka Miki ostrzegała nas, hej ludzie, opamiętajcie się, wasza nadprodukcja powoduje przesilenie ziemi, przeładowanie ziemi śmieciami, odpadami, toksynami i to nie jest dobre dla świata. Chodziło mi o włożenie w usta zabawki śmiesznej, wesołej, dziecinnej, bardzo poważnego przekazu, ostrzegającego ludzi przed zagładą. No i znowu pytanie, czy ktoś na to zwrócił uwagę? Dwa krasnale ogrodowe, które przywiozłam z Niemiec. Krasnale nawiązują do przyrody, stworzyłam im życie, stworzyłam im opowieść i jeden jest opiekunem lwów w zoo, a drugi pojawia się w formie zwierząt, żeby mieć cały czas kontakt ze swoją żoną, którą opuścił. No to takie moje historyjki.
Podsumowując wystawę, a raczej moje prace na tej wystawie, no, chciałam zwrócić uwagę na kłamliwy charakter człowieka. Człowiek oszuka siebie, zaprzeczy sobie, sam wie, że mówi głupoty, ale żeby jego wizerunek był w porządku, to będzie okłamywał siebie i będzie okłamywał innych. Nie stanie w prawdzie. W sumie dlaczego? Nie wiem. A może wiem? A może wiem, że ludzie okłamują siebie, ponieważ nie chcą się przyznać do tego, że czynią zło, że najgorszą rzeczą, którą jest, to spowodowanie śmierci drugiej osoby. Zwierzęta są osobami. Mają osobne doświadczenia, zachowania, tożsamości, myśli, mają charaktery, osobowości w pewnym sensie. Człowiek wie, że czyni zło i nie ma na to żadnej wymówki, więc trzeba to zło przykryć kłamstwami w postaci udawanego szczęścia zwierząt poprzez oklejanie się uśmiechniętymi krówkami, kurkami, poprzez pokazywanie dzieciom, że zwierzęta mają dobre życie. Nie trzeba się o nic martwić.